Cześć, Swords and Sandals Crusader Redux, odcinek z trzech, z Crusadera teraz drugi. Ogólnie to jest odcinek już 33 z kampanii w Crusaderze Redux. Chapter 6, misja trzecia.
Welcome,
Misją jest pokonać Chaosa specjalną kawalerią. Mamy ich, no w zasadzie tylko ich. Nawet nie ma opcji kupowania kogokolwiek. Mamy 10 tur, żeby go pokonać kawalerzystami. Była już misja u Wolfganga, żeby łucznikami pokonać. A teraz tylko, no właśnie, tylko i wyłącznie kawalerię mamy. Tylko jak on mi będzie tak uciekał, to ja mam w zasadzie którą turę? Czwartą, więc może się okazać, że go nie złapię. Ale teraz mi się podstawił, więc możemy go zaatakować.
A trusted ally is here.
Nie no, musimy zawalczyć z nim, więc nie możemy być aliansami.
An enemy leader is here.
No bez... Co wy? Ja mam walczyć z jednym żołnierzem i po to cała ta walka, tak? Znaczy po to to wszystko, żebym... Dla jednego żołnierza ja walczę. On nawet kapitana nie puścił. Delikatnie go potraktowałem, nie? Niektóre misje to są takie dziwne. Niby misja uznana, ale ja bym powiedział, że czuję niedosyt tej misji.
A mission has been completed.
Ja miałem jednego żołnierza pokonać. No okej. To nie był ciekawy odcinek, na pewno nie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.